Ze mną Tymoteusz Puchacz. Tymek, powiedz z twojego punktu widzenia, jak byś ocenił ten mecz?
No pozytywnie gdzieś, myślę, że dobrze zagraliśmy, Wisła też dobrze zagrała i to widowisko dla kibiców na pewno mogło się podobać, też fajna otoczka na stadionie, więc fajny mecz, szkoda, że nie ma kompletu punktów.
No właśnie, jak to odczuliście? Bardziej niedosyt, czy trzeba szanować ten punkt?
Bardziej niedosyt, bo gdzieś tam znów tak naprawdę klarowniejsze sytuacje mieliśmy my i ten mecz powinniśmy gdzieś tam przechylić na naszą stronę, ale się nie udało.
Jak wyglądała ta sytuacja, kiedy strzelałeś, tam reklamowałeś, że piłka być może dotknęła rękę? Z twojego punktu widzenia była ręka, czy to tak za szybko się działo?
Nie, z mojego to nie było widać, bo to była bliska odległość i nie powiem, no jeśli sędzia tak zadecydował, to pewnie musiało być według zasad gry.
Jak się czułeś od początku meczu? Dlatego, że wyglądało to, że jesteś bardzo naładowany, dobrze wyglądałeś od samego początku i widać, że ta przerwa może nie tyle, że dobrze ci zrobiła, ale wyglądałeś od początku bardzo dobrze.
No tak, no gdzieś tam byłem świeży i starałem się gdzieś tam tymi akcjami pomagać kolegom, stworzyć sytuację, no i myślę, że było okej.
Coś tam pokrzyczałeś? Czy tam kibice do ciebie pokrzyczeli, kiedy schodziłeś tam na zmianie, bo tam widziałem, że trochę cię prowokowali.
Nie, to ja prowokowałem ich, no i <laughs> a oni mogli tylko na mnie krzyczeć i nic więcej nie zrobić.
Ze mną Jakub Moder. Kuba, tak z twojego punktu widzenia, cieszysz się bardziej, że wyszedłeś w końcu w jedenastce, czy bardziej się cieszyłeś po <laughs> wejściu w drugiej połowie i strzeleniu bramki? Czy dla ciebie to jakaś różnica?
Nie, myślę, że nie ma różnicy, bo w obu tych sytuacjach po prostu ja wchodzę po to, żeby pomóc drużynie i czy wchodziłem jako rezerwowy, czy teraz grałem jako podstawowy zawodnik, to myślę, że nie ma dla mnie różnicy. Wiadomo, chce się grać w pierwszym składzie, bo jednak po to się trenuje i po to się wchodzi na boisko, żeby grać w pierwszym składzie, dlatego dzisiaj dostałem tą szansę i cieszę się na pewno z tego bardzo.
Serducho mocniej zabiło, jak dowiedziałeś się od trenera, że wychodzisz w podstawie?
Nie, myślę, że nie. Gdzieś też byłem na to przygotowany, bo dobrze wyglądałem w ostatnich tygodniach i byłem gotowy, że w końcu ta szansa przyjdzie i mówię, no nie, no serducho mocniej zabiło, ja pracowałem na to ciężko, dlatego no ucieszyłem się, że gram w pierwszym składzie, ale mówię, spokojnie.
Ten rzut wolny dużo nie brakowało.
No z mojej perspektywy wydawało mi się, że trochę za blisko środka może uderzyłem, nie wiem, jak to wyglądało z boku. No szkoda, szkoda, bo gdzieś też była szansa, fajna, fajna pozycja, żeby uderzyć z tego wolnego, no i co, no trudno, szkoda, że nie wpadło.
W tym spotkaniu miałeś więcej pojedynków w defensywie ze względu na pozycję, na której grałeś. Powiedz tak od dłuższego czasu, Jak się czułeś na szóstce ogólnie?
Dobrze, myślę, że wiadomo, było więcej pracy defensywnej. Ja myślę, że też nie jestem taką typową szóstką, ale no mówię, trener tak zdecydował. Ja też byłem gotowy na to, że mogę wystąpić na tej pozycji i myślę, że wyglądało to całkiem przyzwoicie z mojej strony i mówię, no taka rola dzisiaj w tym meczu. Zobaczymy, jak to trener ustawi w następnych spotkaniach. Ja jestem gotowy, żeby grać czy na ósemce, czy na szóstce. Dla mnie myślę, że bez różnicy.
Po ostatnim gwizdku co sobie pomyślałeś? Okej, jeden punkt, czy szkoda, że stracimy dwa?
No myślę, że takie mieszane uczucia po tym meczu, bo gdzieś szkoda na pewno, że to jest tylko jeden punkt, ale z drugiej strony trzeba go szanować, bo Wisła jest bardzo dobrą drużyną w tym momencie, jest w bardzo dobrej formie i trzeba szanować ten punkt, ale myślę, że też jest niedosyt, bo mieliśmy tą sytuację kluczową taką, którą mogliśmy wykorzystać i ten wynik by był inny, no ale trudno, no. Skupiamy już się tylko i wyłącznie na Legii.
Możesz powiedzieć, że to będzie taki zwykły kolejny mecz, czy inaczej podchodzicie, szczególnie ci młodzi do tego meczu?
No myślę, że mecz z Legią zawsze jest inny i szczególny, więc, zwłaszcza dla nas, dla młodych, bo wiadomo, gdzieś wszyscy od dziecka kibicowaliśmy Lechowi i zawsze marzyliśmy o tym, żeby grać z Legią. I myślę, że na pewno jest to szczególny mecz, ale pod kątem takim emocjonalnym on jest szczególny, ale pod kątem takim piłkarskim uważam, że my jesteśmy profesjonalistami i że podejdziemy do niego jak do każdego innego meczu i że po prostu zagramy tak, jak graliśmy do tej pory, bo myślę, że od początku sezonu to dobrze wygląda i myślę, że no, na pewno zrobimy wszystko, żeby ten mecz wygrać.
Ze mną Filip Marchwiński. Filip, może takie nietypowe pytanie, bo słyszałem teraz, jak odpowiadałeś. Co by się stało, gdyby trener poprosił cię, żebyś zagrał na dziewiątce, gdyby Krystianowi, nie daj Boże, coś się stało?
No, miałem epizody na dziewiątce i myślę, że nie miałbym z tym większego problemu. Znam te podstawowe poruszanie się napastnika. No ale na szczęście, nieszczęście nie było takiej potrzeby.
Jak się czułeś dzisiaj w meczu, dlatego że dostałeś dość dużo minut, patrząc na ostatnie mecze i tak jak wspomniałeś, musiałeś wejść od razu na bardzo wysokie obroty.
No bardzo się cieszę, że trener mi zaufał i dostałem większy wymiar czasowy. No myślę, że się spisałem. Szkoda naprawdę, że nie wygraliśmy tego meczu, bo mieliśmy swoje dogodne okazje też w drugiej połowie. No.